Czarna szminka, czarny humor, czarna dusza, w klubie dym jak na cmentarzu, a mnie to kurwa rusza. Martensy cięższe niż moje decyzje życiowe. Ona patrzy spod grzywki, już wiem, że jaja będą gniecione. Nietoperz na naszywce, krzyżyk tylko modowy. Ja nie wierzę w zbawienie, czekam na jej okres godowy. Spotify płacze, bo znowu puszczam The Cure. Ona mówi „chodź stąd”, no to chodzę jak ten szczur. Goth mami, prowadź mnie przez mrok. Czarna kawa, czarna noc, czarny wzrok. Goth mami, ja nie chcę już dnia, tylko noc, piwnica, amenty i ja. Goth mami dominuje mnie jak nikt, ja miękki jak wosk, gdy mówisz „chodź, psiaku”. Goth mami, wyruchaj mnie dziś, ja chcę tylko stać obok, gdy należy mi się iść. Ma playlistę smutniejszą niż mój stan konta. Każdy wers to depresja, ale dobrze to wygląda. Śmieję się, że życie to żart bez dominy. Ja kukuję ten bit, jak ona linczuje mnie bez winy. Makijaż jak rytuał, lustro jak ołtarz, a w tym roku pierwszy raz jakoś nie jest pusto. Ja klękam metaforycznie, dosłownie i w przenośni, a ona po mnie chodzi, zgniata moje kości. Goth mami, prowadź mnie przez mrok. Czarna kawa, czarna noc, czarny wzrok. Goth mami, ja nie chcę już dnia, tylko noc, piwnica, amenty i ja. To jest miłość i uwielbienie, czasem też pełne poniżenie, ale boli podobnie i pachnie dorodnie. Nie chcę różu, nie chcę słońca, daj mi w końcu swego dojca. Daj mi deszcz i śliny wiele, ja tym żyję, gdy ona mnie leje. Ona mówi „zamknij mordę, psie”, gdy mnie bije noc i dzień. Ja mówię „dobrze, mami, będę szczekał i grzecznie dochodził. Nie ratuj mnie, nie musisz, ja tego chcę. Niech twe uda uduszą mnie ładnie na kolankach poproszę. Ja tego chcę, ja tego chcę, ja tego chcę. Goth mami to laska bez skrupułów dla wszystkich, co szukają poniżenia i zniszczenia. Goth mami, niech to nie będzie tylko raz, dla ciebie się poddam każdy jeden raz. Goth mami.